Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie taki odcinek o, ciekawostkowy, więc jeżeli chcesz więcej tego typu odcinków, zostaw łapkę w górę i jeśli jeszcze tego nie robisz, zasubskrybuj kanał. No dobra, to zaczynajmy. Stół rzemieślniczy od dołu posiada teksturę zwykłych desek. Jeżeli świnia zostanie podpalona, ta natychmiast będzie starała się wejść do wody. Podpalona świnia wyrzuca z siebie pieczony schab. Od wersji beta jeden pięć świnia trafiona piorunem przemienia się w zombifikowanego piglina. Pierwotnie diament nazywał się szmaragd. Nazwa ta została zmieniona trzydziestego stycznia, czyli dzień po dodaniu go do gry. Creeper to nieudany model świni. Pająki są odporne na miotane mikstury trucizny. Endermany wydają zmodyfikowane ludzkie dźwięki, na przykład hi, what's up czy au. Gdy zombie nosi hełm, nie pali się w słońcu. Bałwan nie otrzymuje obrażeń od upadku. Początkowo bałwan nie miał mieć dyni na głowie, a prostą twarz z elementami węgla. Tekstura ta wciąż obecna jest w grze i znajduje się pod dynią okalającą głowę moba. Smok Endu posiada własny folder, w którym znajdują się dwie jego tekstury, stara, szara skóra oraz nowa, czarna. Kiedy smok umiera, we wszystkich światach rozlega się jego ostatni ryk. Smok Endu lata dziesięć razy szybciej od gracza idącego przy normalnej prędkości. Nie można otworzyć skrzyni, jeśli siedzi na niej kot. Ghast może przejść przez wystarczająco duży portal w Netherze. Ghasty widzą gracza z odległości stu bloków, ale atakują dopiero, gdy zbliżą się na szesnaście. Fantomy są aktualnie najszybszymi, nie będącymi bossami, moba, mobami w grze. Małe szlamy nie zadają obrażeń, ale potrafią popychać gracza, przez co są w stanie wepchnąć go do lawy czy zrzucić z dużej wysokości. Jeżeli szkielet zabije creepera, wtedy wypadnie z niego płyta muzyczna. I to by było, słuchajcie, na tyle. dwadzieścia ciekawostek na temat Minecrafta. Jeśli chcecie więcej tego typu odcinków, zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!